Siemano drodzy widzowie, Thanatos z tej strony i witam was na kanale EatMyDust. Dziś jest ze mną Katafalk.
Jestem obecny.
Niezmiennie. I moi drodzy, możemy obserwować ten piękny wybieg, który stworzyliśmy w ostatnim odcinku, ale tamten rzeczywiście bardziej mi się podoba.
No niezmiennie. Śliczny jest.
A wiesz co, odkryłem jedną ciekawą rzecz.
No też.
Można za pomocą jednego kliknięcia sprzątać całą kupę w wybiegu, patrz. Hop, dziękuję, nie ma.
Ale cheater.
Ale cheater. Nie, bo musiałem, jakbym musiał za to zapłacić, to zapłaciłbym za to czterdzieści tysięcy, nie? Ale my nie płacimy.
Ale jesteś cheater.
<laughs> No dobra. Moi drodzy, dzisiaj kolejny gatunek do prezentacji, więc jedziemy. Wchodzimy tutaj do naszej wylęgarni i...
Ile tam ludu po, tym, po tej drodze po środku chodzi.
A tam z tym ludem. Bierzemy dzisiaj Triceratopsa, znany gatuneczek. Bardzo dobrze. Mamy parę skinków do wyboru i on będzie biegał z naszym brachiozaurem po tym otwartym terenie, po tej przestrzeni. Obrócimy go sobie, możemy. Git. No taki kolos. Nie wiem, czy wy też macie takie wrażenie i ty też, Katafalk? Jakąś małą głowę on ma.
On w ogóle jest, ja nie wiem, wydawało mi się, że Triceratops był większy. A tak według tego człowieka, co jest obok, to tak no, nie jest taki duży.
No nie wiadomo. Dobra, moi drodzy, to tak. Sprawa dzisiaj jest dość mocno uproszczona, ponieważ wybieg mamy gotowy. Trzeba tylko pomalować, trzeba tylko zasiać rośliny, wybudować shelter i zaprezentować gatunek. Więc dzisiaj odcineczek będzie na pewno krótszy, więc od razu przechodzimy do naszej roboty. Właśnie odkryliśmy z Katafalkiem, że jednym z biomów jest wetland, tak Katafalk? Dobrze mówię?
Jest tak.
Wetland, czyli bagna, więc stwierdziliśmy, że fajną koncepcją będzie dodanie odrobiny tutaj błota dla naszego Triceratopsa, żeby mógł się w nim tarzać. Damy taki miks.
Nie no, wydaje mi się, że nie, od, nie odrobinę, to możesz tak nawet taki, wiesz, dosyć spory pasek walnąć tego błota.
No, tutaj od brzegu damy więcej, nie? Żeby było tak bardziej realistycznie.
No tak, tak, tak.
O, pyk. No i reszta zostaje standardowo, czyli tropikalny, więc tutaj zaczynamy malunki i będziemy się bawić. Zaraz będziecie widzieć efekt końcowy. Pomalowane jest to, teraz siejemy roślinki. Musimy wejść oczywiście w odpowiednią zakładkę. Pyk, pyk, pyk. Gdzie tu są drzewa? Tu są drzewa. Ty, to może zaczniemy od tego wetlandu, co?
No można, można.
Damy tak, pozaznaczamy wszystko. Wybierzemy tu i pyk, i siejemy, hop. Tu niech będą te bagniste. Nawet damy trochę w wodzie, nie? We wodzie damy?
Można.
To nawet tak gęsto tutaj zrobimy. O! Tu niech będzie taka szczecina. I teraz przejdziemy sobie do drzewek. Hop, jedno drzewko, pyk. Damy z parę takich. Teraz damy trochę takiego drzewka. O, od razu ładnie to wygląda.
Cyk. I teraz trochę takiego. Niech będzie miks taki.
Tej roślinności musisz dużo dać dla, dla tego dinozaura.
Tak, tak, tak. Damy tam w narożniku, wiesz?
Mhm.
Więc zrobimy teraz tak, że weźmiemy sobie teraz tutaj i tu pachniemy sobie, o, cyk, taki narożnik cały, hop. Wiesz, on pewnie też będzie zbierał drzewa z całego wybiegu, więc...
Bardzo możliwe.
Więc możliwe, że te wcześniej, co zasialiśmy, też się nadadzą, nie? I okej, moi drodzy, co musimy jeszcze zrobić? Musimy na pewno postawić te karmniki, nie?
Przydałoby się.
Przydałoby się, więc bierzemy tutaj karmniczki i robimy jeden tutaj, jeden damy trochę bliżej wody, jeden trochę bliżej tu, tak żeby było tych karmników, żeby nie marudziły. I damy jeszcze jeden tu, hop, cyk. Dobrze, i standardowo weźmiemy im jeszcze shelter, zrobimy. Hop.
Nie no, im to już możesz dać jakiś domek, co nie? Czy też taki chcesz postawić?
Nie chcę domku, wiesz, ten domki mnie drażnią.
Aha.
Damy tak, damy ze dwa średnie, bo ja nie wiem, jakich one potrzebują. I z jeden mały. O tak zrobimy, takie miejsce do spania poletko. Dobrze, katafalk?
Licznie.
No i dobrze, moi drodzy. A, i w ogóle zapomniałem powiedzieć, że katafalk, jak cię nie było między nagraniami, to dobudowałem wodospad.
Zauważyłem.
Więc, moi drodzy, tak to się prezentuje. Zamkniemy sobie to menu. Spoko całkiem, fajnie się to przeplata, tak mi się wydaje.
No ładnie, ale tam jedną czwartą jeszcze zostawiłeś, to tam jeszcze jeden gatunek będzie, tak?
Tak, tak, jeszcze, jeszcze będzie jeden gatunek. Ale to już w następnym odcinku.
Mhm.
Dobrze, moi drodzy, to możemy chyba przechodzić do klucia. Ty, rzeczywiście coraz więcej ludu tu jest.
<laughs>
Trudno. E, wchodzimy sobie w Triceratopsa i którego skinka by tu sobie wybrać? Ty, to zróbmy tak, wybierzmy dwa. Wybierz najpierw samca, który?
E, pierwszy.
Ten pierwszy, dobra.
Znaczy nie, pierwszy, pierwszy od dołu, sorry.
A pierwszy od dołu, ten.
Tak, tak.
Dobra, to będzie samiec i jego robimy jedną sztukę. Hoduj mi to, panie. A samice sobie zrobimy te jaś... O, może te. Te niech będą samice. U, zobacz, one też mają inne kolory od samca.
Tak, właśnie, właśnie pod względem kolorów.
Ty, zobacz.
Bo sam to chciałem takiego ciemnego, a tutaj...
Dobra, to samice zrobimy dwie takie. Raz, dwa i dwie takie zrobimy samice. Czyli łącznie będzie pięć triceratopsów.
A jeszcze jednego samca.
Jeszcze jednego samca?
No.
Dobra, to poczekaj, muszę wejść z powrotem. I samiec.
Tego pierwszego daję.
Tego?
No, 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 no.
Hop. Dobra, proszę. Mówisz, masz.
Ach, dziękuję.
Ty, ale rzeczywiście to się ładnie prezentuje, zobacz.
Fajnie. Podoba mi się ten design, bo w innym tytule, podobnym do tego, tak trochę po macoszemu.
Nikt nie wie, o czym mówimy.
Nie wiemy, nikt nie wie, o co chodzi, nikt. To tam trochę jest to, że tak powiem, w wersji uboższej. Okej, mamy chyba już wszystkie, tak mi się wydaje.
I no nie jest w uboższej, tylko po prostu masz za paywallem ten więcej chyba gatunków, tak?
Chyba tak, chyba tak. Cyk. I teraz wchodzimy w naszą zakładkę. Gdzie to się te dinozaury wykluwało? O, tutaj. Dobra, git, znalezione. No i co, moi drodzy, wyrzucamy. Select all, uwolnij sześć. Przyjrzymy mu się na początku. E, nie aż tak. <laughs> Dobra, i jedziemy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć i sześć.
Pamiętaj, że Nigel zacznie mówić zaraz.
Ty, jak tutaj one się obracają. I co, Nigel coś zacznie mówić, czy nie? Jest.
Jest.
Triceratops, one of the most recognizable and largest dinosaurs of its kind. Several fossilized Triceratops have been
Dobra, wzruszyła mnie ta historia. Niesamowicie. I moi drodzy, tak to się prezentuje. Weźmie-, weźmiemy sobie tutaj śledzenie dinozaura. Nie wchodź w te chaszcze. Po-, proszę cię, proszę. Ale musimy sobie inny obiekt znaleźć. Wszystkie gdzieś się rozchodzą.
Tutaj będzie ciężko.
O, ten jest spoko. Pyk, dobra, o. Tak to wygląda. Całkiem nieźle, nie?
No nie głupie. Podoba mi się.
Całkiem spoko. Podoba mi się.
Ładnie te modele są zrobione.
No, trochę jeszcze lagują tak momentami, ale generalnie wygląda to całkiem spoko.
Ale to już podejrzewam, że to już jest wina niestety komputera.
Myślisz?
Tak mi się wydaje.
Może tak być. Nie wykluczam tego, moi drodzy. Nie wykluczam. Dobrze, moi drodzy, więc kontynuując tutaj nasz zwyczaj z serii Thanatos bawi i uczy, dowiemy się paru ciekawych rzeczy, ponieważ Triceratops jest to rodzaj roślinożernego dinozaura rogatego z rodziny ceratopsów, żyjącego w późnej kredzie, to jest od sześćdziesięciu ośmiu do sześćdziesięciu pięciu i pół milionów lat temu, na terenach dzisiejszej Ameryki Północnej. Należy do ostatnich nieptasich dinozaurów, które pojawiły się przed wymieraniem kredowym. Nazwa rodzajowa pochodzi z greki i oznacza twarz o trzech rogach. Nawet tego nie wiedziałem.
O, no to, to, to akurat było ciekawe.
Jeśli chodzi o długość i o wymiary tak naprawdę, to długość Triceratopsa szacuje się na około od ośmiu do dziewięciu metrów i wysokości do trzech metrów, a masę ciała na sześć do dwunastu ton. I właśnie wchodzi nam <laughs> w brachiozaura.
<laughs>
<laughs> No, schował się pod nim chłopek. <laughs>
<chuckles>
I wytarł się jeszcze od niego, widziałeś?
Te.
No, moi drodzy, no tak, może znajdziemy sobie jakiś inny model, bo ten teraz tutaj <laughs> wlazł nam w typa. Znajdziemy sobie inny okaz do oglądania. O, tutaj chyba śpi jeden. Pyk, elegancko. No, tak to się prezentuje. Całkiem fajnie. Naprawdę uważam, że
I leniwiec obudzi się, od razu będzie mógł jeść.
no, to się nazywa ekonomia energii.
Tak.
Powiem ci, że jest jedna rzecz, która jeszcze tutaj mnie troszeczkę boli w tej grze, to właśnie przechodzenie się tych tekstur. Że one nie mają jak gdyby kolizji, tylko jeden wchodzi w drugi. No ale to...
No tak, to, to jest ten... To jest coś, co mogliby naprawić.
Ale myślę, że właśnie...
Bo rozumiem już, że, że, że prze-, przechodzą przez drzewa czy przez krzaki, to jeszcze jestem w stanie zrozumieć, co nie, bo, bo niektóre potrzebują tyle tego zalesienia, że no ciężko by było zrobić, żeby omijało każde drzewko.
Mhm. No dokładnie, dokładnie.
Ale przy, ze sobą kolizję powinny mieć.
No ale myślę, że to jest kwestia też early accessu, więc myślę, że te wszystkie udoskonalenia będą wprowadzane, przynajmniej na to liczymy, tak?
No miejmy taką nadzieję.
No dobrze, moi drodzy, to z tym Triceratopsem, który ma dziwne imię, tutaj możemy obserwować.
Ale szczerze mówiąc myślałem, że one, one były większe, bo tak do, do trzech metrów, że to tak wydawało mi się, że one większe były.
Wiesz co, myślę, że jakby ty patrz na tego Triceratopsa tam z tyłu.
<laughs>
Próbuje chłop stawać na dwóch nogach. Ty, klikniemy go sobie. Nie, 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 nie chcę trawy, tylko chcę Triceratopsa. O. <laughs>
Okej.
Dobrze, moi drodzy, to tym fantastycznym ujęciem Early Access, no.
No, early access, no.
Tym fantastycznym, e, ujęciem żegnamy się z wami, życząc wam miłego dnia. Dziękujemy, że oglądacie tą serię. Mamy nadzieję, że wam się to podoba, a tak naprawdę forma, w której to realizujemy. No i co? Życzę wam miłego dnia. Katafalk, możesz pożegnać się z widzami.
Żegnam się z widzami.
Trzymajcie się ciepło. Do następnego. Yo!